Siemka! Z tej strony James Twister. No a więc dzisiaj zrobiłem mały powrót na YouTube'a, albo po prostu też chciałem zrobić taki filmik o tym, co zrobiłem z tym oto Etui. Ponieważ tak, w ostatnich dniach dostałem, teraz od kilku dni mam nowy telefon, czyli zdaje mi się, że to jest iPhone 5S. Właśnie, trochę już stary pewnie, ale takiego mi dali. iPhone'a 5S chyba, czy po prostu jakiegoś iPhone'a 5. No i również mi dali Etui do wyboru i to jest jeden z tych Etui. Gdzie do tego mamy takie klocki Lego i tu są takie, te gdzie można sobie tu przyczepiać. Po drugiej stronie, to jest po drugiej stronie, bo ja to właśnie tak zmieniłem, tak długopisem, tak o, jakoś nie za bardzo mogę to pokazać. A poza tym tym iPhone'em 5 teraz nagrywam właśnie. I jakoś tak też długopisem robiłem i to tak na drugą stronę się tak... Tutaj na drugą stronę tak się to też wyjawniało, czy tutaj też coś takiego. No i takie coś nam wyszło, albo mi. No i może to trochę szalone, ale nie wiem, czy to psuje Etui, ale z tego może być też taka folia bąbelkowa czy coś. Takie też chyba może być folia bąbelkowa. Ja to może teraz też zrobię. Właściwie nie testowałem tego, ale zróbmy to. O, proszę. Tada! Mamy tutaj już jeden guzik. O, i tak możemy dalej. Pop, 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 pop. I jak już mówiłem, z tym Etui można poprzyczepiać te takie klocuszki. Może niekoniecznie Lego, ale tak to nazwałem. Może zróbmy to całe i przyczepmy wtedy. Albo długopisem. O. Pop. Nie. Źle. Pop. O. Dobra. O, proszę. Taką zrobiliśmy trochę folię bąbelkową, którą można tak sobie porobić. O. Albo kilka naraz też można nawet. O, proszę. I już zrobiliśmy. I teraz możemy poprzyczepiać te klocki. Czy te takie, no. Jest ich więcej tak naprawdę. Jeszcze mamy tutaj klocuszek. Tutaj jest przerwana kamerę. I tak teraz zakryliśmy tak jakby kamerę. Co jeszcze? Ach, na przykład takie klocuszki są. O! To chyba jeszcze są klocuszki takie.
Nie będę już przy... O, takie mamy klocuszki na przykład. No i to chyba będzie na tyle na ten filmik. Właśnie teraz włożyłem iPhone'a do Etui. No to żegnam was w następnym filmiku. Pa, pa.